Dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogu. Tym razem jesteśmy na Bali. W tle Ola sobie chilluje. Mamy też tutaj Madziunię.
Dzień dobry.
Ogólnie jesteśmy bardzo dużą rodzinką, z rodzicami, z moim bratem i tak dalej. Jesteśmy w willi, która mnie przeraża swoim stosownością. Jesteśmy w willi, która zapiera dech w piersiach. Tutaj jest widoczek na palmy i na dzicz. Zastanawiamy się, czy coś nam tutaj nie przyjdzie w nocy. Wcześniej byliśmy w innej willi, której wam nie pokazywałam, bo sobie chillowaliśmy, a tutaj stwierdziłam, że no nie da się tego nie pokazać, bo to jest ogromne. Chodźmy tutaj przez basen, zapraszam was, zrobimy taki bardzo szybki room tour, house tour, villa tour. Tutaj mamy w ogóle siłownię, z której mam nadzieję, że skorzystamy. Chłopaki na pewno, Kali z moim bratem, także będziemy dźwigać ciężary.
Kali też jest na tym wyjeździe, jak coś.
Aha.
Dzień dobry, witam serdecznie vloga. Jestem dzisiaj kameramenem, urlopik pełną gębą, tak? Jesteśmy już tu 5 dni, ale to pewnie Wika wam jeszcze powie.
Tak.
Dzisiaj w Ubud się meldujemy.
Tak.
Pola ryżowe za nami, pięknie jest.
Pól ryżowych chyba nie ma, chyba tam w oddali są. W każdym razie jest też takie bajorko, no ogólnie jest mega dziko, co nam się bardzo podobało w tym miejscu. Słuchajcie, w ogóle wille tutaj są naprawdę w dobrych cenach, dlatego mogliśmy sobie pozwolić na taką sztosową. Przechodząc dalej, tutaj mój tatuś.
Hello.
Tu jest jego pokój, tak? To jest wasz? Nie, to nasz pokój, to zaraz wam pokażę. Zostawcie Wiktorce lajka i zasubskrybujcie, jeśli tego nie robicie, bo wiele z was ogląda właśnie bez subskrypcji. A myślę, że fajnie by było, bo będziecie mieć powiadomienia, jeżeli ja coś dodam. Tu jest kolejny pokój, już wam w środku pokażę, to jest właśnie nasz pokój. Fajny, bardzo duży, jest inny klimat. Zobaczycie u mnie na Instagramie, wejdźcie sobie tam, tutaj się pokazuje teraz mój Instagram. Tam było wszystko białe, takie w stylu australijskim chyba, bo tam chyba jakaś pani właścicielka jest z Australii. A tu jest kompletnie inaczej, jest czarno, bardziej właśnie tak balijsko.
Balijski.
Tutaj jest kolejny Dawida i Oli, tu jest taki fajny mostek, możemy iść dalej. Tu jest, no, vibe bardzo balijski. Dajcie znać, jak wam się w ogóle podoba. My pierwszy raz jesteśmy w takim miejscu. Tu jest kolejny pokój, moja mamusia, chcesz się pokazać na vlogu? Z daleka? To jest moja mama, zobaczcie, to jest w ogóle takie wejście, ogromne drzwi, tu jest pokój Madzi. Można po prostu się gonić w tym miejscu. A ja zwróciłam uwagę na to, że to są kwiatuszki takie stąd, piękne. Podobny kwiatuszek mam na głowie w spince, ale ja strzaiłam, że one rosną na... O, okej, one rosną tam u góry, ale włożyła je tutaj obsługa, żeby ładnie to wyglądało. Myślałam, że sztuczne na początku. Tu jest salon. Jest bardzo w ogóle podobnie, jeśli chodzi o to, jak tam mieliśmy w tym drugim. Zobaczycie to na Instagramie u mnie spokojnie, że właśnie kanapa jest tak po schodkach w dół. Tutaj woda, widzicie to? Szok. Mamy też panów na chacie, którzy nam dzisiaj robią grilla. To jest fajna usługa szefa. W bardzo dobrych cenach. W zasadzie mieliśmy też na śniadania. No i po prostu nie obchodzi nas nic, a oni sobie tutaj robią jedzonko i są bardzo mili, w fajnej atmosferze. No i tutaj jest grill. Ogólnie panowie przynieśli swój taki klasyczny. Jest też gazowy, ale oni wolą używać swojego. I jest ogromny stół na ile osób? 25 chyba, a nas jest 9. Już jest zastawiony ten stół pięknie tutaj. To jest niesamowite. Patrzcie, ja idę i idę i idę i idę i jeszcze jest dalej. Masakra. Także będziemy sobie jeść obiadek. Czujemy się jak po prostu Kardashianki jakieś w tej willi. A naprawdę tutaj ceny są fajne. Tak jak w Tajlandii też było, chyba nawet tutaj jest taniej. Także z tym widoczkiem zaczynamy obiadek I tego vloga. Pojedziemy sobie na waterfalls, ja już to po angielsku mówię, na wodospady, na kłady na wodospadach, pola ryżowe. Ogólnie to będzie taki vibe właśnie w dżungli. Także jestem bardzo zadowolona i wdzięczna, że możemy tutaj być. Jedzonko gotowe. Zobaczcie na to. Zobaczcie to.
Indonezyjski barbecue.
Pan jeszcze ciasto przyniósł, maczowe. Kochani, założyliśmy się z Kalim. Podczas grilla dostaliśmy takie chipsy. I dla mnie to były chipsy bananowe. No miały taki czarny koniuszek jak banan, taki suszony na oleju. Wczoraj to usłyszał, że to są chipsy z wieprzowiny, które w ogóle nie wyglądają jak wieprzowina. No i przegrałam i muszę teraz przepłynąć dookoła tutaj. Muszę przepłynąć dookoła, no nie na jednym wdechu, ale nie jestem pływaczką zawodową.
No jedziesz. Dla widza, dla widza.
Ola jest.
Dopingują. Uwaga na głowę.
Uwaga na wodę. Do góry.
Let's go, dawaj.
Tak jest!
No i do końca, do końca, na pełnym gazie. Dobra.
Schody, stop, stop, stop.
Challenge wykonany, ty. Całkiem szybko ci poszło. Brawo!
Jest git, tylko mi do nosa wlatywało, jak nurkowałam.
Brawo!
Kondycja nie ta. Ciężko, ja się przyduszam, ale spoko, dałam radę. Dzień dobry kochani, witam was w kolejnym dniu naszej podróży. Wczoraj w zasadzie nic nie nagrywałam, chillowaliśmy sobie, a dzisiaj jesteśmy na wycieczce, mamy 7 rano. Idziemy właśnie na waterfall, czyli na wodospad, który się nazywa jak? Teraz widzicie, jest napis. Idziemy o 7 rano, żeby nie było kolejki, bo na TikToku była po prostu przerażająca kolejka, czyli rzeczywistość. Ogromna kolejka, w której się czeka godzinę albo więcej, ale to nic nam tutaj, słuchajcie, nie przeszkodzi dobrej zabawy, także idziemy.
Co powiesz?
Mam nadzieję, że mnie słychać. Okazało się, że jest trochę ludzi, ale to i tak jest nic w porównaniu do tego, co mogłoby być. Dziewczynki są tutaj ze mną. Zdecydowałyśmy się na zdjęcie. Ja wczoraj modelowałam włosy wieczorem, nie wiem po co, ale będzie fajnie.
Ja mokre, jak widać.
Jesteśmy mokrutkie, jak widać.
Musiałyśmy się przebrać.
Tak, bo nie spodziewaliśmy się, że aż tak będziemy mokre.
Kupić ręcznik.
Tak, ile kosztował? 20 tysięcy rupiów?
50, 10 zł.
Rupi.
Kosztowało 10 zł.
Rupii. Fajnie, bardzo fajnie, zmokłyśmy. Mam nadzieję, że wyszło jakieś fajne zdjęcia.
Czy było warto?
Nie.
Nie widziałam jeszcze zdjęć.
Ja myślę, że nie.
Dzień dobry, spałam pół godziny, a my dojechaliśmy, <laughs> w aucie oczywiście, Kali prowadził, dojechaliśmy do tarasów ryżowych, dobrze mówię?
Tak.
Piękne miejsce, wygląda naprawdę niesamowicie i mamy zamiar się tutaj przejść dookoła. Wygląda super, jak zaświeciło słoneczko, to wygląda naprawdę bardzo ładnie. Ile razy powiedziałam, że wygląda ładnie? <laughs> Ten wzrok nie pasuje.
Kochani, wykupiliśmy wejściówkę na tyrolkę, która biegnie przez całe pole ryżowe. Zobaczymy, kilka osób z nas się boi. Ja szczerze nie boję się, bo byliśmy w takim jednym miejscu na wyższym jeszcze poziomie i było zarąbiście. Po prostu mega się cieszyłam, że byłam, szłabym jeszcze raz. Więc idziemy sobie tutaj i przez cały środek idzie w dwie strony. Madziunia się nie boi, prawda?
Nie, o dziwo nie, a ja mam lęk wysokości.
Ale zdziwiłam się, zdziwiłam się.
Mam lęk wysokości, ale nie boję się.
Oleńka za to się cyka.
Boję się jechać, ale jakbym nie pojechała, to bym żałowała bardzo.
Się boję? Żałowała. Ja się boję tego, że mój telefon nie ma czegoś takiego, a chciałabym to nagrać, więc bardzo możliwe, że stracę telefon na tym zipline. Oby nie.
Miło było was Boże.
Ma Ola!
Ja się już tak stresuję, że nie wiem, co mówię.
Miło było was poznać.
Miło było was poznać. Idę na zipline.
Pa! Mam takie coś sobie zrobiłam.
Zarąbiste.
To jest z bransoletki, jak pęknie, to ino rąs, moi drodzy. Ino rąs.
Widzowie, teraz zabieram was ze sobą. POV.
Ja bym się trochę bała, ale to dla was, widzowie.
Wszystko dla was, tak? Zaryzykuję i pojadę jedną ręką. Mhm. Jedzie. Jedzie. Tyle ją widzieli. Madi.
Lecimy, widzowie. Nie ma spania.
Jo! Jo! No, ledwo przeżyłem.
Kochani, jesteśmy na plantacji kawy w rodzinnym domu i mają piękny, wielki ogród, uprawiają tutaj kawę. Myśleliśmy, że tylko kawę, a się okazuje, że jest tutaj po prostu wszystko, co dobre. Wanilia, która pachnie przepięknie. Wcześniej wąchaliśmy trawę cytrynową. Ogryzą strasznie komary. To jest mega ciekawa kawa. Jest to kawa, która jest
Poddawana pewnemu procesowi.
bardzo fajnemu, no śmiesznemu, ale efektywnemu. Zwierzątko zjada ziarenka kawy, trawi je na tyle, że z wewnątrz nie zachodzą, wewnątrz ziarenka nie zachodzą żadne procesy i wydala.
Znaczy zachodzi fermentacja.
Tak, ale nie wychodzi kofeina z tego ziarenka.
Tak.
Ona zostaje w środku i potem można to rozłupać i z tego wychodzi kawa, która jest popularna na Bali, ale to już jest wysuszone.
Właśnie dotykasz kupę. To nie jest popularne na Bali, to jest generalnie mega droga kawa. Ja o niej czytałem i fajnie, że możemy zobaczyć na co dzień, jak ten proces, to znaczy na co dzień, po prostu na własnej skórze, jak ten proces wygląda.
Jest suszona z goździkami.
Tak, i tutaj mamy normalnie, to jest kupka tego zwierzaczka. Oni to kilka razy czyszczą, a następnie w takim piecyku tutaj wypalają i to wszystko jest homemade, nie? Tutaj jest kakao z lewej strony, po prawej jest kawa.
Aktualnie to się wypala.
No i jestem bardzo ciekaw, jak ona smakuje. Zaraz będziemy mieli degustację.
Tak, oprócz tego też, że rośnie tutaj awokado, marakuja, wszystko.
Tak, weszliśmy do ogródka indonezyjskich właścicieli fajnej plantacji kawy i pokazali nam, tak jak w polskim ogródku, u nas rosną jabłonki, człowieku i tak dalej, a tu rosną marakuje, awokado, etc.
Tak, na przykład pokażę wam brzydko palcem, ale to drzewko tutaj, te pnącza, to jest marakuja i właśnie widać tam owoce.
Tak.
This one is the tea.
Musisz podnieść.
This one, the
Będzie pisać?
Okej.
tea. This coffee.
Ja chcę czarną.
This like a chocolate.
Okej.
And this a Bali coffee. And this the turmeric tea.
Testujemy.
O Jezus.
Wszystko jest tak pięknie podpisane.
Ale daje, Ola.
A to jest czekolada?
Tak.
Tak.
Masz podpisaną. O, ta będzie pyszna waniliowa. Ale ta zajebista.
Dla mnie to jest za ostre.
Takim widokiem cudownym.
Ej, dobra, robimy tak, że Dawid zaczyna.
Ej, czekaj, czekaj, bo mam coś w nosie.
Picie?
Wszystko jest.
Ale słodzona, no ale pycha, mi smakuje.
Ja chcę tą czarną.
Ło!
No.
Ale ginger?
Za mocna dla mnie. Przed chwilą testowaliśmy kawę i herbatę i czekoladę tutaj. Najbardziej smakowała mi lemongrass, czyli trawa cytrynowa. Bez cukru wzięłam. Jest też mangosteen, która smakuje, nie wiem, trochę jak dragon fruit, jak ten taki słodszy owoc.
A mnie też on smakuje, no.
Tak. I biorę też dla moich przyjaciółek, więc bierzemy też dla nas i biorę trzecią.
Tak.
4 herbatki, a kawę?
No, kawę bierzemy tą premium, dziewczyno.
Tak, tą główną.
To. Państwa, kawa, która przeszła przez jelita tego oto pięknego słodziaka. Wiem, że to może brzmieć obrzydliwie, ale dla każdego znawcy kawy to jest święty graal, tak? Ja to biorę, mimo tego, że kosztuje krocie, nie wiem, czy mi się do walizki zmieści, ale 1 400 000 rupii.
Może mniejszą.
Kawa za milion, tak? To jest tytuł tego odcinka.
To jest 280 zł.
Wika zapłaciła 1 000 000 złotych na Bali. Albo ja.
Dzień dobry! Dzisiaj zapraszamy Was na przygodę na kładach. Właśnie podjechaliśmy, no będzie fajnie. Ja będę jechała na kładzie z Kalim.
Zobaczymy, czy coś w ogóle nagramy. Ja dlatego jestem w koszulce piłkarskiej, bo kazali ubrać sobie coś, co można ubłocić.
Aha, czyli nową koszulkę Gyokeresza.
Więc wybrałem koszulkę piłkarską. Tak jest.
Nie no, szkoda jej, ale myślę, że się dopierze. Pani nawet nie pyta o rozmiar, tylko daje nam po prostu na czuja buty. Jestem mega ciekawa, czy mi dobry dała, bo wyglądają na mój. Za duże, za duże.
Ja! Trafiła.
Zniszczysz sobie cały t-shirt. Nowy t-shirt cały zniszczy. Ale co za ludzie. Widzisz to? Widzicie to, co oni robią? Ale ja prowadzę, kochani, ten cały sznur kładu.
Całą wycieczkę. Zobaczymy, jak będziesz jechać. Wiktoria, widzowie, uwielbia takie ekstremalne sporty, więc dałem jej ten zaszczyt prowadzenia, tak? Musisz wyczuć kłada.
Ja wyczułam już. No czemu nie mogę jechać? Nie mogę jechać! Zgas?
Gaz.
Ja.
Kochani, zatrzymaliśmy się na hot doga, na Orlenie, a rączki to mnie tak bolą, że chyba dzisiaj siądzie jakiś masaż rączek, bo strasznie spinamy tutaj cały czas, ale zarąbiście jest. Mega, ja kupuję quada w Polsce.
Ja jak jechałam, na początku się bałam, ale teraz już mam frajdę, bo już wiem, jak tym operować, ale ogólnie jest ciężko, jeszcze jadę sama, więc mi trochę chyba prościej, bo mam mniejszy ciężar.
No to na pewno.
Ale jechałam i zastanawiałam się, po co w Polsce ludziom kłady, jak oni jeżdżą po drodze.
W Polsce też są
Nie, no w Polsce jeździsz po lasach, tak samo.
Są to...
I no, to jest
takie trasy.
Nie, to u nas na wsi dzieciaki jeździły bardzo często, wiecie, po drodze, no to co to jest, jedziesz po płaskim, a tu zarąbiście.
identyczne jak to, tylko nie ma palm. Nie, no to nie ma frajdy. Nie masz frajdy, uderzysz, wiesz, w asfalt to jest lipa, ale tutaj jest, no sztos, to tak jakbyśmy w lesie u nas po Polsce.
Zarąbiście. No ale u nas nie ma, są takie trasy porobione?
Są, oczywiście, że są.
Kurde, to ja chyba będę jeździć kładem w Polsce.
No, kupujemy quada chyba.
Stan koszulki mojej.
Nie ma ten? No właśnie.
Czysty.
Stan twoich spodenek, pajacu. Czekajcie. Cały pieprzony gość.
Laski odkryły to, że mogą pieprznąć się czołem, bo mają kaski. Co pan powie na to? To bardziej podobne do ciebie jest.
Fajne w sumie. Gdzie jest bara? Trochę bolało. Czułem się jak w podstawówce. Witam. Czytam sobie lekturkę elegancko. Dziewczyny zaraz idą robić, proszę państwa, biżuterię, a faceci po raz czwarty na tym wyjeździe idą na masaż balijski, wymasować plerki, i nóżki, i rączki, i wszystko. No i tyle, tak. Książka jest, zamokła mi, bo ją zostawiłem na noc, więc jest pomarszczona cała niestety. Tak to jest, jak zostawiasz książki na deszczu, więc drogi dzieciaku, nie rób tego.
Wróciliśmy z quadów, ogarnęliśmy się troszkę i jedziemy na kolejną aktywność. Tutaj na Bali można w bardzo dobrej cenie, wydaje mi się, że około 70 zł, zrobić sobie pierścionek albo zawieszkę do naszyjnika, albo kolczyki. Jeżeli chce się więcej, to można dołożyć srebra, tym samym rośnie też cena i zrobić sobie więcej. Ale my zabukowaliśmy dwugodzinny proces, takie spotkanie dwugodzinne robienia właśnie biżuterii. Jestem mega ciekawa, jak to będzie wyglądało, bo w sumie tylko na TikToku widziałyśmy, jak to wygląda, ale można coś tam zrobić samemu, wiadomo, pan będzie ci głównie pomagał, on będzie to szlifował, wypalał, ale myślę, że też nam troszeczkę da zrobić jakiś etap, żebyśmy miały w głowie, że to my zrobiliśmy i przyczyniliśmy się do tej biżuterii. I pojedziemy, słuchajcie, gojkiem, czyli skuterem. Tutaj, słuchajcie, skuterami praktycznie wszyscy jeżdżą w ramach właśnie takiego jakby Ubera u nas w Polsce. My akurat mało z tego korzystaliśmy, bo jesteśmy dużą grupą. Wykupujesz sobie przejazd skuterem tutaj i przyjeżdża pan, zabiera cię. Super sprawa i można naprawdę dużo przyspieszyć. Skutery tutaj przejeżdżają przez każdą dziurę, wiecie, wszędzie się wcisną, a auta stoją i stoją. Czasem staliśmy 2 godziny w korku. W sensie 2 godziny trwała droga, która trwać powinna 40 minut. Zaoszczędzenie czasu zdecydowanie. Także pokażę wam, mam nadzieję, że mi się uda nagrać.
Dojechaliśmy, mam nadzieję, że mnie słyszycie, bo mocno panowie stukają tam z tyłu, robiąc biżuterię. Jesteśmy na miejscu, wybieramy, jaki mamy rozmiar. Zobaczcie, tutaj mamy, wybieramy. Mam jeden też na sobie. Zobaczcie, tutaj są takie piękne. Uuu, fajne.
Widzowie, nie wiem który, czy taki klasyczny, czy taki ze słoneczkiem, bardziej płaski.
Ja chyba bardziej płaski zrobię.
Ja nie wiem, czy nie zrobię tego.
Ale ciepłe to jest.
No nie trzymaj tam, do tego, o.
Kochani, sama robię biżuterię, ale jaja. Ale długi kawałek srebra mam. How? How? Ale cieplutkie trochę jest. I z tego będziemy teraz robić pierścionek. To jest już wymierzony mój rozmiar, czyli 12. Tutaj już mam mój pierścionek. Tutaj jest kawałek do trenowania, jak zrobić. A tutaj jest ten, który mi się podoba i na jego wzorze mniej więcej będę robiła swój. Ale teraz musimy narysować długopisem i jeszcze w środku potem zrobić grawer. Rysujemy, kochani, wzorek i jest mega ciężko go narysować.
Ja mam najprostszy kształt, nie? Bo muszę zrobić tylko półkole i nie mogę tego zrobić, bo jest ciężko.
Madzia robi te słońca. O Jezu, ale wyleciałam. Patrz, za mocno i mi wyszło na bok.
Patrz, pokażę. Jak coś to ja ci zrobię. Zrobić czy nic nie
Nadszedł czas pakowania. Niestety trzeba opuszczać tę piękną willę. Już się nie przenosimy do następnej, tak jak ostatnio z jednej do drugiej. Była ulga, że nadal trwa ta zabawa. A tutaj powrót. Czeka nas 4 godziny czekania w Doha na przesiadkę. Na vlogu będziesz. Jeszcze musimy zrobić zdjęcia mamie w mojej sukience.
O wow, laska!
Mama powiedziała, że nie ma w sumie żadnych zdjęć, bo to się bardzo szybko ciemni i takich, wiecie, wystrojonych, wszystko w strojach kąpielowych albo na wycieczkach. Ja mówię, no to ubieraj kieckę i idziemy, nie? Byliśmy jeszcze na masażu przed chwilą. Dosłownie 20 minut temu wróciłam, jestem nasmarowana. W pokładach mam takie zakwasy tutaj i pani mi to tak pięknie wymasowała. No coś cudownego. Masażyk za 4 dychy? A nawet za 25 można było znaleźć. W Polsce kosztuje 250. No i tak będziemy chodzić, co?
No będziemy chodzić, no co zrobisz?
Rozwaliłam!
Nie, akurat tego nie nagrałem.
Rozwaliłam, ale na szczęście jest drugi znowu.
Ciekawe, czy się zmieścimy. Mamy pół kilo kawy z Luwaka.
Już trzeba było nie kupować kawy z Kuby.
To jest kawa z dupy, ale najlepsza.
Kochani, dziękujemy wam bardzo za tego vloga. My Za chwilkę wychodzimy i wracamy do domku. Musimy się pożegnać z tym pięknym miejscem. Robimy screena oczami. Ja tak zawsze robię, żeby zapamiętać wszystko. Było cudownie, mogłoby być trochę dłużej, ale wracamy do naszego pieseczka, za którym bardzo tęsknimy, który podobno się bardzo dobrze sprawował, bo był u pani, która się nim zajmowała bardzo długo czasu, 12 dni. Także dziękuję Wam bardzo za tego vloga, mam nadzieję, że Wam się podobało. Dla nas to też będzie duża pamiątka oglądać to później, prawda?
Tak, pozdrawiamy siebie z przyszłości i co? Łapkę zostawcie, subskrypcję
I zobaczcie foteczki na Instagramie.
i zmotywujcie tą dziewczynę, żeby częściej dodawała vlogi. To się fajnie ogląda.
Bye!